Myślę, że ta sprawa została wyjaśniona.
Tak, dziękuję.
Przechodzimy do punktu 23. Poza tym byłem na tutaj, jeżeli chodzi o mnie, informacja, to wczoraj na kolędowaniu byłem zaproszony przez, przyznam się, że nie, już nie pamiętam, kto to wysłał to zaproszenie, zarówno w kościele, nie, to marszałek dopłacał do tego interesu, ale tam formalnie to ktoś inny występował. <laughs> No, w każdym razie w kościele katolickim, kościele w cerkwi prawosławnej były występy w jednym przypadku chóru, w drugim zespołu, śpiewanie razem ze zgromadzonymi wiernymi. Proszę Państwa, to jest jedna sprawa, ale chciałem poinformować w tym punkcie, że ja dzisiaj obchodzę imieniny. <laughs> I jest, przygotowałem na tę okoliczność tam torty oraz cukierki, także zapraszam.
100 lat.
Nie chciałem burzyć dzisiejszego tutaj historii, żeby to zakłócać porządek wcześniej, no i
To 100 lat.
nie narzekajmy na to, co jest. Dobrze, proszę Państwa, to dziękuję bardzo za tę miłą taką wstawkę. No nie chciałem tutaj zakłócać porządku, zapraszam. I jeżeli wiceprzewodniczący nie mają już nic, że tak powiem, do uzupełnienia, to zamykam punkt 24, przechodzimy do 25, zamknięcie sesji.
No jeszcze 24, nie zamykamy. 24, wolne wnioski, panie przewodniczący.
A przepraszam, proszę, przepraszam, to przez te emocje.
No. No właśnie, wszystko przez te 100 lat. Jeśli można, panie przewodniczący, otrzymaliśmy z PKS Nowa, ze Związku Zawodowego takie obszerne pismo z pewnymi pismami dołączonymi z dat poprzednich, nawet z roku 2022, 2023. I moje pytanie dotyczy, czy zarząd się tym zajmował, a jeśli tak, to czy jakieś wnioski wyciągnął, a jeśli nie, to czy zamierza się tym zająć i to będzie w jakimś sensie na szerszym forum dyskutowane.
Sytuacja PKS-u już była omawiana na sesji Sejmiku Województwa Podlaskiego, ale analizujemy, czy coś, co jest w tym piśmie, w jakiś sposób wybiega poza zakres materiału, który był wcześniej. Generalnie jeśli chodzi o PKS Nowa, to chciałbym, żeby to wybrzmiało, że to jest tylko ta część PKS-u suwalska. I z tego, co mi wiadomo, PKS Nowa jest bardzo zła atmosfera ze względu na to, co się dzieje, bo duża część załogi, oprócz jakby oddziału w Suwałkach, jest niezadowolona z tego, że PKS jest teraz postrzegany tylko i wyłącznie przez pryzmat tego, co dzieje się w oddziale w Suwałkach. Naszym zadaniem, jak i prezesa, jest przede wszystkim uspokojenie tej sytuacji i spokojnie dążenie do tego, co żeśmy zapowiedzieli, ale z drugiej strony też no, musimy wziąć pod uwagę, że PKS Nowa to są też oddziały w Łomży, Zambrowie, Siemiatyczach, Białymstoku i tu trzeba jak najbardziej też tą sytuację trochę uspokoić. Ale analizujemy, czy to się mieści w zakresie. Większość tych kwestii, które tam zostały podane, na pierwszy rzut oka mieści się w tym, co było wcześniej. Ale jeszcze są jakieś tam szczegóły, które mogą być istotne i to analizujemy.
Jeśli można, tylko dodatkowo ad vocem, panie przewodniczący.
Zgłosił się
Wydaje mi się, że rzeczywiście pojawiły się nowe okoliczności, o których tutaj nie widzieliśmy, bo faktycznie widzę, że to jest takie trochę rozwojowe, ta działalność i sygnały wpłynęły wcześniej i teraz to jest takie trochę gaszenie pożaru, żeby ta atmosfera była lepsza, ale czasami działalność taka profilaktyczna, czyli w ogóle niedopuszczenie do tego typu sytuacji jest pewnym rozwiązaniem bardziej właściwym, natomiast tutaj niestety to zaczyna po prostu eskalować. Dziękuję bardzo.
pani Naszkiewicz, proszę. Pani radna Naszkiewicz.
Ja również do pana marszałka z pilnym apelem i prośbą o interwencję się zgłaszam. Tym razem nie w sprawie Suwałk, tym razem w sprawie Zambrowa, a mianowicie od roku 2022, od sierpnia w oddziale zambrowskim. To jest interwencja mieszkańców, a właściwie rodziców dzieci, które nie mogą skorzystać z poczekalni i tak jak już to kiedyś było w Suwałkach, stoją na zewnątrz, marzną w oczekiwaniu na środek transportu swojego. Można kupić w Zambrowie bilety, ale nie działa ani toaleta, ani poczekalnia. To ja o te dzieci chciałabym się upomnieć, szczególnie w takim pięknym czasie świątecznym i zimowym. Dziękuję.
Ja myślę, że nie tylko o dzieci, ale też i o dorosłych trzeba się upomnieć. Także sprawdzimy oczywiście tą sytuację, ale z tego, co mi wiadomo, to tam burmistrz Zambrowa organizuje tą kwestię, także jak w każdym mieście, ale sprawdzimy to oczywiście.
Jak to w mieście burmistrz organizuje poczekalnię i ubikację dla podróżujących?
To znaczy być... Ale to zależy, czyj to budynek jest. No, to by chodzi chyba o to tu.
No to państwo postawiliście kontener, to może tutaj też trzeba. To od sierpnia to już można byłoby się zorganizować 2022.
No, ja bym proponował, znaczy ja dzisiaj się zapoznałem z tym pismem przed sesją i co mnie dziwi, że to wpłynęło teraz, jakby w ostatniej chwili, że nie można tak przecież od ręki wszystkiego, że tak powiem, sprawdzić. Ja też się zastanawiałem, czy w jakiś sposób tego no, nie sugerować Państwu, żebyśmy się zajmowali, tylko pytanie, gdzie byłyby te informacje, skąd pozyskane, te sprawdzające to, co się podaje w tym piśmie, więc to jest troszeczkę za wcześnie. Oczywiście ta sprawa, o której pani radna mówi, to jest jakby niezależna od tego pisma. Natomiast no, mnie to tak jakby ktoś chciał specjalnie zaskoczyć, myślę, że to odniesie skutek, że on tutaj bezpośrednio na sesję sejmiku. No myślę, nic bardziej błędnego, bo normalnie zajęła się na przykład Komisja Infrastruktury, zażądaliby od zarządu jakichś dodatkowych informacji, punkt po punkcie, co tam jest napisane i byłby inny skutek, a to tak w ostatniej chwili, że tak powiem, to no, chyba po to, żeby robić zamieszanie. No. Ja myślę, że tak czy inaczej trzeba prosić tutaj zarząd, żeby na następną sesję albo też w innym trybie po prostu poprzez rozesłanie informacji do radnych ustosunkował się do tego pisma. No. Natomiast ta sprawa, co pani Naszkiewicz mówi, no to bym prosił o interwencję, jeżeli to jest faktycznie w gestii burmistrza Zambrowa, żeby on też się do tego... Proszę, pan Olbryś.
Szanowni Państwo, chciałem Państwu powiedzieć, że jedynym dworcem i obiektem, który przyjmuje pasażerów w administracji PKS Nowa, to jest Białystok. W każdym innym mieście na terenie naszego województwa to odpowiadają samorządy terytorialne za utrzymanie dworca. Tylko Białystok ma ten obiekt jako PKS Nowa.
Białystok nie ma. My mamy.
Proszę państwa, teraz pan Jerzy Leszczyński. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Panie Marszałku, ja na ostatniej sesji prosiłem o informację na temat aktualnego zaawansowania prac nad koncepcją Doliny Rolniczej 4.0, a także planów na ten rok, co tam będzie się działo i co zarząd planuje. I prosiłbym o tę informację, bo do tej pory nie uzyskałem.
No, bardzo prosił. No, rozumiem, że ta informacja zostanie w jakimś logicznym terminie uzupełniona, bo to było na poprzedniej sesji zgłoszone, czy to minęło?
Na poprzedniej sesji zgłaszałem taki wniosek.
No dobrze, a ile to dni minęło, bo tam jest termin.
No nie wiem ile. 30.
18.
No rozumiem, że bardzo bym prosił, żeby bez zbędnej zwłoki tutaj udzielić radnemu odpowiedzi. Pan Cieślukowski jeszcze.
Tak, też w ramach zapytania do pana marszałka będę kontynuował to, co podniósł tutaj pan radny Kondraciuk. Ten materiał, który przesłał PKS, ja otrzymałem tutaj dzisiaj z korespondencją, a widzę, że data wpływu była 30 listopada. No to myślę, że to chyba chodziło o świadome zatrzymanie tego, żeby nie podnosić tego tematu, ale skoro już został poruszony, to ja powiem tak, że nie trzeba być wielkim filozofem, tylko trzeba rozumieć to, że jeżeli mamy dać szansę dla PKS Nowa w Suwałkach, to przede wszystkim trzeba zatrzymać wyprzedaż majątku i nie sprzedawać bazy w Ełku i bazy w Olecku, na których ten oddział zarabia, zrealizować to, co było